Stukanie na półsprzęgle, czyli przy lekko wciśniętym sprzęgle. Sypie się z tego sprzęgła, a dwumas ma luz niesamowity. Harczy to wszystko. Za chwilę ten dwumas zdejmę, zobaczymy, co tam pod spodem. Luz promieniowy. Także koło dwumasowe do wyrzucenia. Jeszcze zobaczymy tutaj na tego nita. Widać, że on już też ładnie pracował po masie pierwotnej. Także ostatni dzwonek na wymianę tej dwumasy. Za chwilę to by się coś tam urwało. Po wymianie sprzęgła. Po wymianie sprzęgła.